Bocian, który podróżował po świecie. Od pustyń do dżungli. Dawno, dawno temu, w bujnym zielonym lesie, żył mądry i śmiały bocian o imieniu Szymon. Szymon nie był zwykłym bocianem, głęboko pragnął zobaczyć świat poza swoim domem. Często obserwował niebo i zastanawiał się, co kryje się za odległymi górami i rozległymi oceanami. Pewnego słonecznego poranka Simon zdecydował, że nadszedł czas na wielką przygodę. Rozwinął skrzydła i wzbił się wysoko w niebo, opuszczając jedyny dom, jaki kiedykolwiek znał. Jego podróż się rozpoczęła. Pierwszym przystankiem Simona było tętniące życiem miasto zwierząt w odległym lesie, wypełnione wysokimi drzewami i krętymi rzekami. Podziwiał widok współpracujących ze sobą zwierząt z różnych siedlisk. Spotkał sprytnego bobra, który nauczył go sztuki budowania tam. Simon zdał sobie sprawę, jak różnorodny jest świat zwierząt i jak wiele może się nauczyć z każdego miejsca, które odwiedził. Następnie Simon poleciał na spokojną łąkę otoczoną złotymi polami dzikich kwiatów. Zwierzęta na łące powitały go z otwartymi skrzydłami i podzieliły się swoim prostym, ale satysfakcjonującym sposobem życia. Dowiedział się, jak ważna jest wspólnota i jak wszyscy współpracują, aby nikt nie był głodny. Simon docenił piękno prostoty i siłę jedności. Kontynuując swoją podróż, Simon przemierzył rozległe pustynie i głębokie oceany. Odwiedził rafy koralowe pełne kolorowych ryb i majestatyczne góry, w których wysoko unosiły się orły. Każde miejsce dodawało nową warstwę do jego zrozumienia świata. Pewnego dnia Simon znalazł się nad rozległą pustynią. Słońce płonęło, a krajobraz wydawał się nie mieć końca. Zauważył grupę wielbłądów poruszających się stabilnie po piasku. Zaciekawiony Simon wylądował i zapytał wielbłądy, jak udało im się przetrwać w tak surowym środowisku. Wielbłądy opowiedziały mu, jak przechowują wodę w swoich garbach i znajdują ukryte źródła wody pod piaskiem. Simon podziwiał ich odporność i zdolność do przetrwania w takich warunkach. Gdy Simon kontynuował swoją podróż, dotarł do bujnego, tętniącego życiem lasu deszczowego. Powietrze było gęste od wilgoci i otaczały go odgłosy życia. Po raz pierwszy Simon zobaczył żywe kolory Arii. Papugi przywitały go ciepło, pokazując swoje piękne upierzenie i ucząc go o bogatej bioróżnorodności dżungli.
Wyjaśniły, w jaki sposób komunikują się ze sobą za pomocą różnych nawoływań i pieśni. Simon dowiedział się, jak ważne jest dostosowanie się do środowiska i piękno harmonijnego życia. Następnie Simon udał się na rozległą sawannę, gdzie spotkał grupę strusi. Te duże ptaki były niesamowicie szybkimi biegaczami, a Simon był zdumiony ich prędkością. Strusie podzieliły się swoimi rutynami treningowymi, pokazując, jak budowały swoją siłę i szybkość. Simon zdał sobie sprawę z wartości wytrwałości i ciężkiej pracy w osiąganiu celów. Dalej Simon dotarł do majestatycznych gór, gdzie spotkał zwinne kozy górskie. Z podziwem obserwował, jak zręcznie wspinały się po stromych, skalistych klifach. Kozy nauczyły Simona równowagi i determinacji, pokazując mu, jak pewnie i z gracją poruszały się po zdradliwym terenie. Simon dowiedział się, jak ważna jest odwaga i jakie korzyści daje zdobywanie nowych szczytów. Podróże Simona zabrały go również na spokojną rafę koralową, gdzie pływał z zabawnymi delfinami. Delfiny pokazały mu cuda podwodnego świata i nauczyły go współpracy. Zwarte stada delfinów pokazały, jak wspólna praca może pokonać każde wyzwanie. Simon docenił siłę jedności i radość płynącą ze wspólnych doświadczeń. Po wielu miesiącach podróży Simon zdecydował, że nadszedł czas, aby wrócić do domu. Zobaczył tak wiele, nauczył się tak wielu nowych rzeczy i poznał niezliczonych przyjaciół. Lecąc z powrotem do swojego lasu, poczuł głęboką wdzięczność za doświadczenia i lekcje, które dała mu podróż. Kiedy Simon w końcu dotarł do domu, powitali go starzy przyjaciele, którzy chętnie słuchali o jego przygodach. Simon podzielił się opowieściami o miejscach, które widział, zwierzętach, które spotkał i lekcjach, których się nauczył. Jego opowieści zainspirowały innych do odkrywania świata i poszukiwania nowych doświadczeń. Bocian Szymon odkrył prawdziwą wartość podróżowania. Nauczył się, że świat jest pełen cudów czekających na odkrycie, a każda podróż przynosi nową wiedzę, przyjaźnie i głębsze zrozumienie życia. Przygody Szymona nauczyły wszystkich w lesie, że podróżowanie to nie tylko poznawanie nowych miejsc, ale także rozwój, nauka i stawanie się lepszą wersją samego siebie. W ten sposób mądry i chętny do przygód bocian nadal inspirował innych do rozwijania skrzydeł i odkrywania piękna świata zwierząt.